Ladies and gentlemen, mam dzisiaj dla Was specjalną niespodziankę. Będziemy na meczu N H L. Pokażę Wam naprawdę fajny obiekt. Pokażę Wam kilka ciekawych rzeczy. Dla mnie to również debiut, bo ja po raz pierwszy jestem na imprezie związanej z hokejem. N H L, amerykańska liga, podobno najlepsza liga na świecie, chociaż Kanadyjczycy zdaje się mimo wszystko są trochę mocniejsi. Dzisiaj fajny mecz, Anaheim Ducks i do tego jeszcze to właśnie są gospodarze i do tego Montreal Canadiens. Dwie drużyny, które ja osobiście znałem, ale nigdy nie widziałem. Dzisiaj będę miał okazję na tym przepięknym obiekcie zobaczyć na żywo mecz, mecz hokeju, hokeja na lodzie. No i będzie się działo. Obiekt naprawdę ogromny i o tym obiekcie po pierwsze wam trochę popiszę, a po drugie pokażę wam go jeszcze, jak to wygląda od strony tej bardziej technicznej, bo, bo ta sama okolica, muszę przyznać, że jest naprawdę dobra. Witajcie, cieszę się, że jesteście ze mną. No i co? I dzisiaj N H L dla odmiany. Co tu dużo gadać, znajdujemy się w sklepie e, Ducksów, czyli e, kaczorów i jest naprawdę mega dużo. Andrzej, jak wrażenia?
Absolutnie niesamowite, jedyne w swoim rodzaju. Dobrze, że mam coś pomarańczowego na sobie, to jeszcze się nie wyróżniam z tłumu i jakoś tutaj w ten, wsiąkam w ten klimat, ale ściana czapek robi wrażenie, naprawdę.
No właśnie, słuchajcie, to nie jest tak, że jest jedna czy dwie czapki. Zobaczcie, z tamtej strony są czapki klubowe. Jest ich mniej więcej dwadzieścia, trzydzieści, nie, więcej. Co ja mówię, jest ich około pięćdziesięciu albo stu nawet. Mnóstwo gadżetów, mnóstwo kolorów, mnóstwo po prostu możliwości dopasowania pod siebie, ze względu na to, jak chcecie. Czy chcecie, żeby to było czarne, pomarańczowe, zielone, żółte, jest mnóstwo kolorów. No to się nazywa marketing, to się nazywa możliwość zakupienia gadżetów klubowych. Ceny? No okej, ceny są dosyć niestety wysokie, jak na, właśnie chciałem powiedzieć, amerykańskie ceny, jak na polskie realia, dosyć dużo za samą czapkę musicie zapłacić co najmniej z pięćdziesiąt dolarów, ale wybór macie tu magiczny.
Amerykańskie.
Dosłownie, jest tyle gadżetów, tyle możliwości e, <laughs> Nawet pociągi. Jest tyle możliwości e, dobrania czegoś dla siebie, jakiegoś gadżetu, który umożliwi wam kibicowanie ulubionej drużynie. Oczywiście kaczek. No i teraz jest ten kolejny moment, kiedy musimy znaleźć miejsce, gdzie znajdują się nasze e, miejsca. Bo tu na razie jest dwieście, sektory dwieście dwa, dwieście trzy. My natomiast mamy czterysta, czyli prawdopodobnie jesteśmy na balkonie. I nie oznacza to wcale, że mamy jakieś mega lepsze miejsca, po prostu są tańsze. Taka była promocja, ale słuchajcie, obiekt cały jest wokół obiektu, jest taki ogromny korytarz, po którym chodzą ludzie. No i przeglądają te wszystkie gadżety marketingowe, które zostały tutaj mm, zapodane, za, załączone. Tak jak powiedział Robert, najpierw kupujesz bilet, a później wydajesz tutaj fortunę, bo rzeczywiście możecie z każdej strony, zobaczcie, kupić różne rzeczy. Jedzenie, gadżety, koszulki, e, różnego rodzaju informacje. I wygląda to tak, że tym korytarzem idziecie wokół całego obiektu, wokół e, tafli, którą pokażę wam już za kilka momentów. E, wchodzicie. Tutaj jeżeli macie bilety, wchodzicie, pani wam przeskanowuje bilet, wpuszcza was, no i możecie wejść po prawej stronie, natomiast gastronomia różnego rodzaju, jest tego mega, mega, mega dużo.
Ktoś powiedziałby, że jest pusto. No tak, jeszcze jest pusto, bo to dokładnie godzina przed meczem, ale ludzi coraz więcej. Na razie jeszcze nie gromadzą się tutaj e, na lodowisku i w jego okolicach, natomiast większość z ludzi e, gromadzi się w tym e, holu naokoło. I tutaj, korzystając z okazji, mogą... Hello. Korzystając z okazji, e, kupują różnego rodzaju gadżety. Bardzo miła obsługa. Amerykanie w ogóle mam wrażenie, że są mega sympatyczni, mega mili, ale zobaczcie, jak ten obiekt wygląda, jaki to jest kolos. Po pierwsze duży. Robert stwierdził, że jest większy od stadionu żużlowego w Gorzowie, a ten jest naprawdę solidny. To po pierwsze, że jest duży, po drugie, że jest mega kolorowy i najciekawsze jest to, że tutaj odbywają się różnego rodzaju imprezy i one tak naprawdę, tutaj koszykówka też jest?
Tak, nie wiem właśnie.
Bo tu jest Andrzej jeszcze.
Nie mam bladego pojęcia, czy jest koszykówka w Anaheim.
Ale no generalnie, jeżeli wchodzi inny zespół, zmienia się zupełnie wystrój, zmienia się całość, prawdopodobnie zwijany jest, że tak powiem, lodowisko. E, pojawia się na przykład y, jakiś parkiet koszykarski albo siatkarski, albo nie wiem jaki jeszcze, nie wiem jakie tu są sporty, ale robi to mega. Sportowe, różnie się dzieje. Pięknie to wygląda. Idziemy już w tym momencie schodami, level wyżej, no i tu prawdopodobnie... Tak, to jest czterysta, czyli tu są nasze. A musielibyśmy przeskanować, a my nie mamy biletów.
No ale mamy te. Eee, nie, no mamy...
Miejsca?
Tomek nam wysłał. Tomek, Robert.
Bilety? Nie.
No te numery.
Okej, no to będziemy próbować wejść tutaj. To weszliśmy. Aha. I mamy ten korytarz, który mieć powinniśmy. <laughs> Jest taki chaos trochę, ale rzeczywiście no, jesteśmy pod wrażeniem organizacji tego, jak to się dzieje. Jesteśmy na czwartym piętrze i to czwarte piętro jest takie prawie, że takie samo jak e, pierwsze, tylko tyle, że słońca jest więcej. No my dzisiaj mamy taki dowcip ze słońcem. Tak a propos, nie będę was wprowadzał. Robert, jeżeli obejrzy ten film, będzie wiedział, o co chodzi. Tak czy inaczej, e, jesteśmy na piętrze czwartym i tu już są gdzieś nasze siedzenia. Także będziemy szukać zaraz siedzeń, a wy możecie na razie jeszcze pooglądać to, co się tutaj na tym piętrze dzieje.
To może trochę dziwne, ale pokażę wam, jak tutaj wygląda fajnie toaleta. Zobaczcie, fajny obiekt, świetnie zrobiony, umywalki, wszędzie czyściutko, ładniutko. No i to jest toaleta. Wygląda na to, że wszystko właśnie się rozpoczyna, ten wielki festyn, ten wielki mecz. Dzisiaj N H L po raz pierwszy, być może nie ostatni, na razie nie wiem, co będzie dalej. Co filmujesz?
No filmuję to, co się dzieje, bo to, co się dzieje, jest absolutnie niezwykłe.
Jest magia, pooglądajcie.
No i tu od razu widać, że takie imprezy to jest jeden wielki festyn, ale festyn w najlepszym wydaniu. Tu trzeba przyznać, że tak naprawdę wszystko, co się dzieje, jest dopracowane od początku do końca. W tej chwili przerwa. Tak jak Andrzej zauważył, grają dwadzieścia minut, osiemnaście minut przerwy, trzy tercje po dwadzieścia minut, osiemnaście minut przerwy. No i w tym momencie, zresztą sami zobaczcie, dzieją się tutaj zawody. Można co nieco wygrać. Chodzi o to, że dzieciaki przede wszystkim uderzają w krążek i ten krążek ma trafić, o proszę, ma trafić w te kółka ze światła, czyli liderki pokazują, w którym miejscu to się znajduje. No i kto najlepszy? Był chłopak, który przy tamtym kółku wysłał krążek. Jak na razie dwa do zera przegrywają gospodarze, czyli no, kaczory nie radzą sobie dzisiaj tak dobrze z gwiazdami, ale w końcu e, kanadyjski hokej to nie byle co. Także tu się jeszcze będzie działo.
Co jest przerwa, jest zabawa. Wszyscy w tym momencie wychodzą coś zjeść, wypić, wykorzystać. No i to jest właśnie ten marketing, to jest właśnie ten biznes. W takim momencie zarabia się po prostu najlepsze pieniądze. No i wyglądało na to, że już jest po meczu, a tu okazuje się, że wcale nie jest po meczu, dopiero ten mecz się rozpoczął, bo Ducksy strzeliły e, dwa gole i to w przeciągu około kilkunastu sekund dosłownie. Także wielka radość na stadionie.
Na, na, no na stadionie, tak, można powiedzieć w hali. E, wielka radość przede wszystkim dlatego, że to w tej chwili e, remis jest dwa do dwóch. Ducks kontra, znaczy Kaczory kontra Gwiazdy z Kanady zresztą. Drodzy moi, ten mecz się jeszcze nie skończył. Kolejne dwadzieścia minut przerwy, a później, a później oczywiście dodatkowo jeszcze dwadzieścia minut gry. Ale tu ciągle coś się dzieje, tu nie ma przerwy. Tu przez cały czas gra muzyka, tu przez cały czas są konkursy, tu przez cały czas są atrakcje dla kibiców.
I got these guys to your right. Thank you.
No i co, mecz się skończył. Dwóch lamerów na meczu. Jak ci się podobało?
Coś niesamowitego, rewelacja, polecam hokej, ale nie w telewizji, tylko na żywo.
O, zdecydowanie, zdecydowanie, drodzy Państwo. Hokej sam w sobie może nie był najlepszym widowiskiem, ale to wszystko, co działo się wokół niego, to jest po prostu jakaś masakra. Co tu się działo? E, świetna realizacja telewizyjna, do tego doskonała realizacja dźwiękowa, no i mnóstwo, mnóstwo różnych atrakcji. Myślę sobie, że nasze kluby mogłyby się naprawdę wiele uczyć i brać przykład z tego, co się tutaj dzieje, bo to jest doskonały przykład na to, jak Amerykanie potrafią opakować takie widowisko, jak potrafią przyciągnąć kibiców i na dodatek jeszcze, jak potrafią to świetnie sprzedać.
Here we go, and we are off. Pawns up, let's make some noise for them. All right, it looks like we've already lost one. Himalaya is down, but there is still time to make up this race. We have Jennifer and Alejandra neck and neck right now, almost going into that second to last turn. Let's see who will cross this finish line first. It looks like Wild Wing might be stepping in the way. We have both these two still close. This is gonna be a close race, and it looks like finishing first in the orange short. Let's give it up.
Dobra, drodzy Państwo, czas na podsumowanie. Przyznam się, że sam hokej nie wciągnął mnie e, za bardzo. Na szczęście nasi wygrali. <laughs> Nasi, Ducksi wygrali e, trzy do dwóch. Mecz piękny, sam hokej sam w sobie no bardzo szybki. To, co się działo na lodowisku, to, co się działo na lodzie, naprawdę momentami przysparzało palpitację. Bardzo szybki, bardzo szybkie podania, bardzo szybkie wymiany, bardzo szybka zmiana akcji. No wszystko było takie bardzo szybkie. Sport jest mega szybki. Co prawda <clears throat> byliśmy trochę zdziwieni, nie podobało nam się do końca e, mordobicie w pewnym momencie, ale no skoro kibic tego żąda, to, to Amerykanie to zrobią. Sam festyn wokół tego, co działo się, e, że ten hokej był takim dodatkiem, to muszę powiedzieć, że mega mi się podobał. Wiele osób produkowało to widowisko i rzeczywiście wyprodukowało je na najwyższym poziomie. Tu trzeba powiedzieć, że To było coś naprawdę niesamowitego pod względem kolorów przede wszystkim, pod względem tempa, pod względem mm, bitu, który tam wchodził. Oj, oj, oj. Myślę, że jeszcze jeden mecz N H L przed nami. Ten mecz na pewno sobie obejrzymy. Mam nadzieję, że obejrzymy go razem. I mam nadzieję, że to będzie podobne, ale ja sobie ostrzę zęby przede wszystkim na N B A, które już niedługo. Teraz już trzymajcie się ciepło, zostawcie jakąś reakcję po sobie. Oczywiście dodajmy do tego jeszcze subskrypcję, jeżeli ktoś tego nie robi. I do zobaczyska. Pa, pa!